Tam.
Nie patrz. No przyszło te, nie pogadać na YouTube go wjebać.
Mam go, patrz, mam go.
No? Dawaj.
Kręć go.
Co jest?
Ja ci powodzenia życzę.
A dziękuję również.
Ja jestem równy facet.
Nie?
Ja jestem równy.
No i dobrze, nie? Żartuję.
Jak mam dom, jak nie mam, nie mam.
No jasne, kurwa. Dobrze jest.
Powodzenia wszystkim mam życzę.
Tak?
Ja.
Dziękujemy.
A to 90 groszy chcesz?
No.
No, a to co?
Ja jakby
To jabolka brakuje. Nie? No szczerze będziemy gadać, no co tam, nie?
Mam 50.
wczoraj
50 groszy może być?
Bliżej no jak kurwa, no.
pani jeszcze 40 groszy.
50 groszy.
6 groszy, no. A jak tak ładnie poprosisz, ty?
50 nie.
<laughs> Ty kurwa, ty. Kurwa, rozumiesz.
Józef
A kurwa.
facet na pile, kurwa.
A ja, z piły powstaje, piłę się zamienisz.
Zawodowiec jestem. Ja jak ja będziesz miał drzewo, to ja ci potnę.
Podnieś mi to drzewo?
Ło,
No, <laughs> kurwa, ja. Ja, kurwa.
Dałem? Daj
Masz, kurwa, ziomek, ty jesteś w porządku, kurwa, masz na winkach, cztery jesteś, kurwa, i trzymaj tak, kurwa. Rozumiesz.
Czy przyjedziesz do mnie?
Co?
Przyjedziesz?
Kurwa.
Będziemy się kochać.
Pani pojedzie do niej? Nie?
Nie, no ja chciałem mówić, ja będziesz miał drzewo. Przyjeżdż do mnie.
Gdzie cię szukać, kurwa, rozumiesz? Ja cię, kurwa, znajdę, a gdzie cię szukać?
To ja to
No jak pod Wołyniem?
Cały czas tu.
wiesz, gdzie stoję, nie?
Od której do której?
No, pod Wołyniem.
O której? O 8 godzinie już stoję.
Od której do której? Od 8 do 8 stoisz.
<laughs> O 8 godzinie.
Zara!
Zapisz tylko, żebyś nie usunął.
Jest.
Mogę mieć też mój aparat lepiej będzie.
Tu jest ciemno, prawie nic nie widać.
No. No i to chciałem tu zapalić, Hanie w głowę to zmieniłem.
No ale wyświeciło na mnie.
No ale by kurwa jego oświetliło mu mordę, przecież on ci nie filmował, kurwa.
No, to nie widać w tym telefonie.
Tak chuj mu mój lepiej.
Ale czemu to nie słychać?
Ty żeś kurwa nagle tak ja.
Ej, no czekaj.